Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was wszystkich. Przyjechałem dzisiaj do Was, żeby Wam opowiedzieć o moim spotkaniu z Panem Bogiem, z Panem Jezusem, który przyszedł do mnie kiedyś i uratował mi życie. Bardzo się cieszę, że do Was mówię i że mogę się tym z Wami podzielić. Ja mam trzydzieści siedem lat w tej chwili. Opowiem Wam trochę o tym, jakby, jak to było w moim życiu bez Pana Boga, ale głównie chciałbym Wam powiedzieć o tym, jak to jest już, jak żyję z Panem Bogiem, z Panem Jezusem. Też pochodzę z rodziny, która była wierząca. Chodziłem do kościoła, przyjąłem, zostałem ochrzczony, przyjąłem pierwszą komunię, byłem u bierzmowania. Ale jako piętnastolatek jako młody chłopak w ogóle, zainteresowany w tamtym okresie bardzo mocno sztukami walki, a brało się to z tego, że oglądałem dużo filmów, te filmy dopiero do Polski wchodziły i byłem bardzo tym zafascynowany. I był taki moment w moim życiu, gdzie właśnie kiedy jako piętnastolatek poznałem pewnego człowieka, mistrza sztuk walki. Ale to nie był mistrz z klubu żadnego, tylko to był człowiek, który trenował na moim osiedlu w lesie. Taki duży autorytet na osiedlu, który imponował wszystkim chłopakom i każdy chciał z nim trenować. No i zdarzyła się taka okazja, że spotkaliśmy tego człowieka pewnego razu wieczorem przy tym lesie i on nas zaprosił na treningi do siebie, do lasu. I zaczęliśmy trenować jako młodzi chłopacy. I to był taki okres, że ja bardzo chciałem być mistrzem sztuk walki. I ten człowiek bardzo mi zaimponował. No i kung fu trenowaliśmy. Na początku to było taka, takie trenowanie w lesie, później gdzieś tam na sali, później była taka sytuacja, że wyjechaliśmy z nim poza miasto, tam u pewnego jego przyjaciela zbudowaliśmy sobie taki swój klasztor Shaolin, w którym trenowaliśmy. I to był taki okres, kiedy ja właśnie jako młody człowiek odwróciłem się od Pana Boga. Przestałem chodzić do kościoła, przestałem się modlić. No i się skupiłem na tych sztukach walki, w które się bardzo wciągnąłem. To był taki dla mnie w tym okresie Bożek. Zapomniałem o Panu Bogu. Jakby tak się zaczęło moje odejście od Boga na wiele lat. Eee, trenowałem tam pięć lat z tym człowiekiem. Poznałem innych ludzi, e, jego przyjaciół, którzy też jakby byli zaangażowani w sztuki walki. To były takie bardzo tradycyjne sztuki walki, e, jakby taka bardzo e, szkoła tradycyjna, w której mistrz zajmował bardzo ważną rolę. To był taki sensei, nauczyciel, który jakby prowadził nas w życiu. No i trenowaliśmy. Trenowali, trenowałem z tym człowiekiem pięć lat, żeby już nie przedłużać tego wątku, i po pięciu latach okazało się, że to była bardzo duża grupa zorganizowana, że to po prostu była sekta. Też przypadkowo się o tym dowiedzieliśmy z kolegami. Mój przyjaciel taki gdzieś tam na lekcji religii usłyszał świadectwo chłopaka, który uciekł z sekty. Okazało się, że to świadectwo dotyczyło tej grupy, w której się znajdowaliśmy. No i to był taki moment w moim życiu, gdzie tam całe moje życie się zawaliło. Wszystkie moje ideały. Okazało się, że człowiek, któremu ufałem, który był moim nauczycielem, który mi pomagał w życiu, jest po prostu w jakiejś sekcie. Nie wiadomo, o co chodzi. No i postanowiłem z kolegą, z przyjacielem, że odejdziemy z tej grupy. No ale tak się zdarzyło, że po jakichś tam rozmowach z tym naszym mistrzem mój przyjaciel odszedł, a ja zostałem. Zostałem przekonany, że jednak to nie jest żadna sekta, żadna grupa dziwna, tylko to jest po prostu grupa ludzi, którzy tam sobie trenują sztuki walki. To się wiązało z tym, że nie piliśmy alkoholu, nie paliliśmy papierosów, zdrowo się odżywialiśmy i z pozorów było to bardzo dobre, bo to było takie odciągnięcie nas jako chłopaków od wszystkich złych rzeczy, takich typu picie alkoholu gdzieś pod blokiem, jakieś tam różne inne dziwne rzeczy. Niemniej jednak ci ludzie nigdy nie mówili o Bogu. Zawsze mówili, że jakiś jest system, który nas chroni. I, i, i jakby to jest cała siła. I już w tym okresie mojego życia zacząłem, jakby to moje myślenie zaczęło się zmieniać. Nie myślałem o Bogu jako o Bogu, tylko myślałem, że życie wygląda w ten sposób, że jest jakaś dobra energia, zła. Eee, Ale zawsze chciałem być dobrym człowiekiem. To był taki też mój cel jako chłopaka, takiego, który wchodzi w dorosłe życie. No niemniej jednak okazało się, że to jest faktycznie jakaś duża grupa i po jakichś dłuższych tam perturbacjach zrezygnowałem z tego trenowania. W moim życiu później pojawiały się też inne rzeczy związane ze, ze sztukami walki. Trenowałem judo, jiu-jitsu, jakiś kickboxing, Luta Livre, taka brazylijska sztuka walki, która szkoli ludzi do walk w klatkach. Także te sztuki walki się przewijały przez moje życie. A w międzyczasie, jako młody człowiek, który poszukiwał sensu życia, wpadłem też w inne tematy. Zacząłem interesować się wychodzeniem z ciała. Taki temat. Uprawiałem jakieś dziwne medytacje. Miałem dziwne relacje z kobietami, bardzo grzeszne. Tylko wam powiem, nie będę też o szczegółach opowiadał. I, i to trwało wiele lat. Różne dziwne rzeczy. Ja byłem bardzo człowiekiem takim, że pojawił się taki okres, że bardzo wpadłem w depresję, że straciłem sens życia. I, i, i były takie chwile, że siedziałem w domu i płakałem i, i, i mówiłem, dlaczego jestem taki nieszczęśliwy, dlaczego tak mi wszystko w, w życiu nie wychodzi. No i yy, zdarzyła się taka sytuacja już po poznaniu mojej żony, yy, że kolega właśnie zaproponował nam taki wyjazd. Aha, i jeszcze bardzo interesowałem się buddyzmem. Czytałem dużo książek na ten temat i, i moje myślenie bardzo popłynęło tam na wschód. I ten okres to był tak gdzieś mniej więcej osiemnaście lat, gdzie ja zrezygnowałem z Boga, z Kościoła i z wszystkich sakramentów. I po osiemnastu latach zdarzyła się dziwna sytuacja, bo przyjaciel nasz zaproponował właśnie taki wyjazd na medytacje chrześcijańskie mojej żonie. Ja jakby z grzeczności się zgodziłem pojechać też, chociaż stwierdziłem, że to będzie, że to będą trzy stracone dni, bo będę musiał w jakimś siedzieć klasztorze, wstawać o szóstej rano i się jeszcze może z nimi modlić. Także, e, także w sumie to było dziwne, że tam pojechałem, ale, ale pojechałem. I będąc już na miejscu w tym klasztorze, stwierdziłem, że jak już z nimi siedzę, to będę się z nimi modlił. Właśnie tą modlitwą Jezusową: Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. No i modliłem się z nimi, to było w piątek. To było w ogóle taka, jakby takie spotkanie, w którym panowała reguła milczenia, że przez dni nic nie mówimy, tylko się spotykamy na modlitwach. I tam jeszcze była msza święta, konferencja zakonnika, który to prowadził. I wyobraźcie sobie, w piątek, po tym całym jakby dniu, wieczorem poszliśmy do swoich pokojów. Panowie osobno, panie osobno, taka była reguła. Ja tam znałem tylko tego kolegę, z którym pojechaliśmy, a reszta to byli dla mnie obcy ludzie. I, i położyłem się do łóżka spać I nagle poczułem, że coś mnie szarpie. Normalnie jakby ktoś chwycił, stanął nad łóżkiem, chwycił mnie za szmaty <laughs> i ciągnął do siebie. No i to było takie dziwne uczucie, przerazi, przeraziłem się trochę. Nie spałem, tylko po prostu leżałem w łóżku i czuję, że coś mnie szarpie. I yy, to było takie trochę uczucie, bo ja się bawiłem właśnie w to wychodzenie z ciała, więc dla mnie nie było to jakoś super obce. Tak jakby ktoś twoje ciało próbował wyciągnąć astralne z, jakby z swojego ciała fizycznego. Tak to wtedy odbierałem. Bardzo się wystraszyłem. Zacząłem się szarpać z tą siłą, która mi gdzieś tam szarpie. I, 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 i wielkie przerażenie, co tu się dzieje. Siedzę w jakimś klasztorze, a tu jakieś, nie wiem, demony czy coś mnie szarpie. No ale po jakiejś dłuższej szarpaninie wyszarpnąłem się i usiadłem na łóżku. No ale okazało się, że ja siedzę, a moje ciało leży z tyłu. Wyskoczyłem z ciała. No i wielkie przerażenie, chociaż miewałem takie różne dziwne doświadczenia wcześniej, praktykując różne rzeczy, ale jakby cofnąłem się, wbiłem się w to swoje ciało i przerażenie. Wyobraźcie sobie, byłem przerażony jako dorosły facet, że coś mnie szarpie. A powiem wam tylko tyle, że uważałem się za bardzo odważnego człowieka. Trenowałem te walki, miałem różne dziwne sytuacje na ulicy, jakieś walki. Na treningach walczyłem z wielkimi ludźmi z najróżniejszych stylów i zawsze uważałem się, że jestem odważny. A to była taka chwila w moim życiu, że zapanował taki wielki strach, że nie wiedziałem, co mam zrobić. Położyłem się znowu i znowu szarpanie. I to trwało, to się działo tak może z pięć razy. Po prostu szarpało mnie. W prawo, w lewo. I ja się tylko miotałem na tym łóżku i próbowałem wyszarpnąć. I za piątym razem, jak się położyłem, z łóżka wyskoczył, taką wizję miałem, z łóżka wyskoczył wściekły wilk i zaczął wyżerać mi wnętrzności. I, i to już było coś takiego, czego nie mogłem znieść. Więc było takie przerażenie, że wierzcie mi, że pierwszy raz jako dorosły facet nie wiedziałem, co mam zrobić. Chciałem stamtąd uciekać, tylko że nie bardzo było jak, dlatego że to był środek nocy, jakaś wioska w górach, klasztor. Nie mam swojego samochodu, bo przyjechałem z kolegą, nie znam nikogo. Wstyd mi było kogokolwiek obudzić, bo bałem się, że pomyślą, że mi odwaliło. No bo co tutaj, gościu, gadasz? Jakieś, jakie demony w klasztorze cię szarpią? Chyba jesteś chory psychicznie, pewnie by powiedzieli. Więc, e, więc nie wiedziałem, co mam zrobić. Więc wiecie, co zrobiłem? Zacząłem się modlić do Pana Boga, do Pana Jezusa, tą modlitwą Jezusową. Położyłem się i zacząłem się modlić. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznikiem i ratuj mnie, chroń mnie. Zacząłem się modlić tą modlitwą i w tym momencie modliłem się, modliłem, modliłem i w tej modlitwie usnąłem. I wierzcie mi, że całe zło odeszło. Całe zło odeszło w jednej chwili. I obudziłem się w sobotę rano I od tego czasu jestem, wiecie co, jestem przekonany, że Pan Jezus jest Synem Bożym i przyszedł na świat, żeby umrzeć za nas, za każdego z was. Przyszedł, żeby za nas umrzeć i żeby dla nas zmartwychwstać. I jest naszym Zbawcą i naszym Panem. I jako człowiek, który w piątek wierzył w jakieś energie, dobre, złe, byłem prawie buddystą, to już w sobotę rano byłem przekonany, że to wszystko, co się dzieje u nas w Kościele, to jest prawda, że Pan Jezus jest naszym Panem i Zbawicielem. I tak się zaczęło zmieniać moje życie. Wróciłem do kościoła, wróciłem do sakramentów, zacząłem się spowiadać, wróciłem do komunii. Zacząłem przyjmować Pana Jezusa w komunii. No i moje życie się zaczęło zmieniać. Na początku Pan Bóg mi fajnie zaczął pokazywać świat. E, objaśniał mi wszystkie sytuacje w życiu. Takie miałem wizje dziwne, e, które mi objaśniały różne rzeczy. I, i, i zaczynałem rozumieć, na czym to wszystko polega. I, e, no i też zacząłem się modlić. E, moje nawrócenie myślę, że też się trochę wiąże z modlitwą ludzi za mnie. Mój przyjaciel, ten, który ze mną tam też trenował te sztuki walki, wiele lat wcześniej się nawrócił, wrócił do Pana Boga i wiele lat się za mnie modlił. On, jeszcze parę innych osób. Ja o tym oczywiście nie wiedziałem, że taka sytuacja ma miejsce, że ktoś się za mnie modli, jako za człowieka, żebym wrócił do Pana Boga. No i zobaczcie, osiemnaście lat byłem daleko od Boga. I Pan Bóg jest tak miłosierny, że w tej chwili, w której ja myślałem, że zginę, szarpany przez demony, które sam wpuściłem do swojego serca poprzez różne dziwne praktyki, Pan Bóg przyszedł na moje wezwanie i powiedział tak, pomogę Ci, kocham Cię. Patrzcie, to, jakie to jest niesamowite, że Bóg, nawet jak my się od Niego odwracamy, nie chcemy o Nim mówić, nie chcemy o Nim myśleć, On zawsze nas kocha, zawsze nas kocha i chce z nami być. I moje życie jest teraz wspaniałe. Mam żonę, mam dwójkę synów wspaniałych, no i żyję z Panem Bogiem. I wierzcie mi, że bardzo was gorąco zachęcam do tego, żebyście, żebyście mieli relację z Panem Bogiem, żebyście mieli relację z Panem Jezusem. Bo życie naprawdę wtedy się zmienia diametralnie, diametralnie, naprawdę. Także zachęcam was też do spotkania Boga żywego. Dla mnie to doświadczenie było tak mocne, że ja dzisiaj już nie potrafię żyć bez Pana Boga.
I, i takie chwile jak teraz, że muszę o tym mówić, wcale mnie nie przerażają. Nie ma strachu, że ktoś mnie wyśmieje, że mówię o Panu Jezusie, że jest naszym Panem i Zbawicielem. No nie ma takiego strachu. Po prostu Pan Bóg mi daje taką odwagę, że jestem w stanie wam o tym powiedzieć. Chociaż kilka lat wcześniej, jak jeszcze byłem daleko od Pana Boga, to pewnie bym się z tego śmiał. Że gdzie, co? Jakieś bzdury, tak? A, a dzisiaj sam stoję i mówię wam o tym, także... I głównie przyjechałem tu po to, żeby wam powiedzieć też o tych właśnie złych rzeczach, żebyście uważali na siebie, żeby nie wpadać w różne dziwne tematy, ale, ale, ale jakby głównym celem jest to, żeby wam powiedzieć, żebyście szukali relacji z Panem Jezusem i żebyście szukali e, takiego spotkania z Bogiem żywym, bo wierzcie mi, że Bóg jest żywy, jest wśród nas i, e, i każdy z was go może spotkać. Ale pamiętajcie, że jak go spotkacie, to już <laughs> nie ma chyba odwrotu, bo przynajmniej ja widzę po, po sobie, że ja po prostu nie potrafię bez Pana Boga żyć. Oddaję Mu całe swoje życie, swoją pracę, swoje, swoją rodzinę. Ja nie jestem głową mojej rodziny. Moją głową mojej rodziny jest Pan Jezus. I tylko dzięki Niemu e, po prostu możemy funkcjonować. E, jak już, jeżeli człowiek się decyduje na życie z Bogiem i życie jakimiś zasadami, tak? Życie według przykazań, to czasem jest trudno. Muszę wam powiedzieć, że jest, nie zawsze jest łatwo, bo, bo świat jest jakby przeciwny Bogu, nie? Próbuje walczyć z Panem Bogiem. I, e, ale nie ma co się przera- jakby nie ma co się zrażać. Bo jeśli trafią wam się różne w, w życiu chwile trudne, to czasem są przyjaciele, czasem jest rodzina, ale czasem nie ma nikogo. I tak jak wy wszyscy tu siedzicie, to życie wam się naprawdę różnie ułoży. Jedni będą bogaci, jedni będą biedniejsi, jedni będą pracowali tu, drudzy tam. I przyjdą czasami chwile trudne. I wierzcie mi, że wtedy Pan Bóg, Pan Jezus zawsze będzie z wami. Tylko wy musicie chcieć z tego. Także gorąco was do tego zapraszam. I przeczytam wam taki fragment z Pisma Świętego. Pismo Święte zacząłem czytać po moim nawróceniu. I to jest Słowo Boga. Nie traktujcie Pisma Świętego jako książki, tylko też zachęcam was, żebyście czytali je jako Słowo Boga. Pan Jezus wypowiedział te słowa i one są dla was. Dla was, żebyście, żebyście kiedyś żyli z Nim w niebie, wiecznie. I przeczytam wam taki fragment Pisma z Ewangelii Świętego Mateusza, który Pan Jezus dzisiaj kieruje do was.
Do was, a wiecie dlaczego do was? Bo wszyscy jesteście ochrzczeni i wszyscy jesteście uczniami Pana Jezusa. Wszyscy, jak tu siedzicie. Także yy, to nie jest byle co. Każdy z was ma, każdy, każdy z was ma na sercu odciśnięte znamię takie Boga, Pana Jezusa. Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól straci swoją własno, właści, właściwość, czym, czym się ją posoli? Nie nadaje się do niczego, chyba tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem dla świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy po to, by ją schować pod garncem, lecz stawia się ją na świeczniku, żeby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak też niech świeci wasze światło dla ludzi, aby widzieli wasze dobre czyny i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie. I to są słowa, które Pan Jezus mówi dzisiaj do was. Dlatego, że wy jesteście młodzieżą, która zaraz stanie się dorosłymi, dorosły, która stanie, staniecie się po prostu dorosłymi ludźmi. I bardzo bym chciał, żeby te słowa was poruszyły. Przeczytajcie sobie, to jest piąty rozdział Mateusza. Pan Jezus mówi do was, że jesteście solą tej ziemi. A wiecie, co to oznacza? To oznacza, że jesteście elitą tego kraju. A elitą tego kraju to nie oznacza, że, że jest się bogatym, pięknym i nie wiem, jest się jakimś biznesmenem, politykiem czy kimkolwiek. Elitą w oczach Boga jest ktoś, kto jest człowiekiem szlachetnym. Ktoś, kto jest człowiekiem szlachetnym, ktoś, kto kocha Boga i ktoś, kto kocha ludzi. I ktoś, kto ma kręgosłup. A co to znaczy mieć kręgosłup? Kręgosłup to znaczy mieć, to znaczy żyć z jakimiś zasadami w życiu, tak? A te zasady daje tylko nam Bóg. Żadne inne zasady nie, da, nie są w stanie dać człowiekowi prostego kręgosłupa. Yy, dlatego bardzo bym chciał, żebyście przemyśleli te słowa. Bo wchodzicie w dorosłe życie i to jest kluczowy moment dla was. Także właściwie tyle chciałem, to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Dziękuję wam za to spotkanie i będę się za was modlił, żebyście żyli z Panem Bogiem. Szczęść Boże. Dziękuję wam.